Dzień dobry Pani Małgosiu.
Dzień dobry Pani Paulino.
Proszę nam powiedzieć, jakie zalety ma chów ekologiczny?
Zaletą gospodarstw ekologicznych, które posiadają również zwierzęta ekologiczne, jest objęty za obieg materii, czyli w gospodarstwie musimy wprowadzić uprawy paszowe, czyli zwiększamy także bioróżnorodność. Oprócz tego gospodarstwo ma własne nawozy naturalne, czyli własny obornik, nie trzeba tutaj z zewnątrz sprowadzać.
A co charakteryzuje ten chów ekologiczny?
Gospodarstwa ekologiczne, które posiadają zwierzęta, są samowystarczalne pod względem paszowo-nawozowym. I jeżeli mówimy tutaj o obsadzie odpowiedniej zwierząt na, na hektar, to jest między zero przecinek pięć a półtora D J P na hektar, maksymalnie dwa D J P, czyli duże jednostki przeliczeniowe. Taka obsada pozwoli nam na utrzymanie produkcji azotu na poziomie stu siedemdziesięciu kilogramów na hektar w skali roku, który przedostaje się oczywiście razem z odchodami zwierząt. Oprócz tego zwierzęta w sezonie letnim muszą być na pastwiskach, w sezonie zimowym muszą mieć dostęp do przestrzeni otwartych. Jeżeli chodzi o budynki inwentarskie, zwierzęta muszą mieć stały dostęp do wody pitnej, do paszy, muszą mieć naturalną ściółkę oraz dostęp do światła słonecznego, nie sztucznego. W rolnictwie ekologicznym zabronione jest okaleczanie zwierząt, jedynie w przypadkach bardzo uzasadnionych. Jeżeli jest potrzeba zwiększenia stada bądź remontu stada, możemy dokupić zwierzęta, jednakże muszą pochodzić także z innych gospodarstw ekologicznych.
Tu już były gospodarstwa ekologiczne na terenie gminy Jonkowo. Prowadzili to moi koledzy, no i żeśmy się spotykali na szkoleniach z ośrodka doradztwa rolniczego i każdy przekonywał, że to jest dobrze, że po prostu, no, że będzie lepsza żywność, że, że nie będziemy tyle chorować i po prostu doszedłem do wniosku, że trzeba przejść w uprawy ekologiczne. Dlatego doszedłem do wniosku, żeby produkować zdrową żywność. To też sprzyja, załóżmy, żeby ludzie byli zdrowi, prawda? I mniej leków, mniej chorób i, i to jest jedno z przyczyn, którym się zajmuję. I namawiałem jeszcze kolegów tutaj też na gospodarstwo ekologiczne. Myślę, że rolnik to musi trochę być zamiłowanie też, prawda? Bo to rolnikiem nie będzie ktoś, jak będzie chciał być, chciał być rolnikiem, a nie, nie ma, jak ktoś nie pociągu do tego, prawda? To, to po prostu trzeba żyć tym, no, szanować ziemię, bo ziemia nas żywi wszystkich. Ja, ja na przykład widzę w ziemi wiele wartości, w każdym kawałku ziemi coś widzę. W naszym rolnictwie no niestety brakuje tych maszyn i to nie jest takie proste, żeby kupić. Jak dzisiaj dobra maszyna rolnicza kosztuje ponad trzysta tysięcy, czy ciągnik, prawda? No to, to jest potrzebne, bo inaczej gospodarstwo ginie. Jak się podjęliśmy ekologii, to żeby po prostu uczciwie to wykonywać. No, po prostu przede wszystkim żadnej chemii, to nie podlega dyskusji, prawda? I to po prostu uczciwość wymaga tego. Miałem większą wydajność mleka.
Bo zacząłem siać motylkowe, prawda, których kiedyś nie siałem. I to od razu większą wydajność mleka miałem i to po prostu sprzyja i, i cieszę się bardzo. Oddaję mleko do Piątnicy, po prostu Piątnica docenia rolników, myślę, bo oddawałem do kilkunastu mleczarni. Przeżyłem, no mam tyle lat, że przeżyłem kilku mleczarni, ale tak uczciwą mleczarnię jak Piątnica, to trzeba szukać po prostu.
Najlepiej jest, jeżeli pasze pochodzą z własnego gospodarstwa ekologicznego. Jeżeli nie ma takiej możliwości, oczywiście istnieje możliwość zakupu, ale również muszą pochodzić z innego gospodarstwa certyfikowanego. W przypadku opieki weterynaryjnej niedozwolone jest stosowanie profilaktyczne leków, jednakże jeżeli wystąpi taka konieczność, możemy oczywiście zastosować, ale w takim przypadku okres karencji jest dwa razy dłuższy niż w chowie konwencjonalnym.
Uprzejmie dziękujemy za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo.